Jasna strona po polsku, tłumaczona na język polski. Japońska metoda odchudzania za pomocą ręcznika. Siedzący tryb życia może powodować wiele problemów z kręgosłupem i przybieranie na wadze. Około 10 lat temu japoński lekarz opracował unikalną metodę na kształtowanie ciała. Wystarczy ręcznik kąpielowy. Ta prosta technika pomoże Ci pozbyć się tłuszczu z brzucha i poprawić postawę w ciągu 30 dni. Metoda zajmuje 5 minut dziennie i nie potrzebuje żadnego sprzętu. W mniej niż miesiąc możesz naprężyć mięśnie, zmniejszyć talię i wzmocnić plecy. Kiedy ta metoda została opublikowana po raz pierwszy, sprzedano ponad 6 milionów egzemplarzy książki. Stosujesz tę metodę poprawnie, twój kręgosłup się wyprostuje, a twoje ciało wróci do formy, a twoje narządy wewnętrzne zostaną ustawione w najkorzystniejszy dla nich sposób na pozycję. Istota ta najskuteczniejszej techniki jest dość prosta, ponieważ zawiera tylko jedno ćwiczenie, oto jak je wykonywać. Weź ręcznik i mocno zwiń go, aby uzyskać 15 cali, 40 cm długości i 30 do 4 cali, 7 cm do 10 cm. Grubość, cyfra 2. Usiądź na płaskiej, twardej powierzchni, miękkie łóżko lub sofa. Nie zadziała, lepiej użyć maty fitness na podłodze. Połóż ręcznik ROF numer 3. Delikatnie połóż się na plecach, trzymając ręcznik tak, aby był w poprzek twojego ciała, dokładnie pod talią, dokładnie pod pępkiem numer 4. Rozstaw nogi na szerokość barków i zsuń stopy tak, aby wyglądały na Twoje duże palce powinny być zwrócone do siebie, pięty powinny być oddalone od siebie o 10 do 10 cali, z 20 do 25 cm. Numer 5. Wyprostuj ręce za głowę, obróć je swój mały palec numer 6. Teraz wszystko, co musisz zrobić, to utrzymać tę pozycję przez 5 minut. Numer 7. Potem skończ delikatnie, aby się nie zranić, ponieważ kości i stawy lekko się poruszają podczas ćwiczenia. Oto najważniejszy punkt, który sprawia, że ćwiczenie jest efektywne. Twoje ręce, nogi i ręcznik powinny mieć prawidłową pozycję. Popraw naszą pozycję pod pępkiem, prawidłowa pozycja dłoni dłońmi w dół, małe palce razem z prawidłowa pozycja nóg 8 cali, 20 cm między piętami. W palcach ćwiczenie może być początkowo trochę niewygodne, ale z czasem będzie coraz łatwiejsze. Trudno utrzymać tę pozycję przez 5 minut. Na początku, dzięki czemu możesz wykonywać ćwiczenie od 2 do 3 minut, zauważysz efekty w ciągu miesiąca. Ta technika jest świetną alternatywą dla ćwiczeń korekcji postawy, a także znacznie zmniejszysz talię i uzyskasz idealny brzuch. Jeśli będziesz problemy z układem mięśniowo-szkieletowym, skonsultuj się z lekarzem przed wypróbowaniem tej metody. Jeśli już stosowałeś tę metodę, swoimi doświadczeniami w komentarzach podziel się oraz zaproponuj ten film znajomym oraz zostaw subskrypcję, aby pozostać po jasnej stronie życia.